A gdzie ty tam wchodzisz?
Kupić. Rolnik szuka żony. Daj łapkę. Daj łapkę. Drugą. Czekaj, ja ci poprawię troszkę. O, tu masz taki kapturek nawet. Ja jestem prawie, że meczy meczy kolorystycznie z pieskiem.
Ja buty mam trochę podobne, ale...
A ty jesteś meczy meczy pod moje...
Gdzie ty jedziesz? Gdzie ty jedziesz?
Uwaga, a teraz chwila ciszy i uznania dlatego, że założyłam z własnej woli nieprzymuszonej dżinsy.
Powiedz, gdzie jedziesz.
I to wcale nie dlatego, że nie mam nic innego czystego, bo miałam, tylko chciałam założyć dżinsy. Gdzie ty przyjechałaś, koleżanko droga? Przyjechałaś do Kuby i do Madzi i do Ruzi. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, Zuzia i Ruzia.
Popatrz, jak się cieszy mała.
Kurwa, co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Zuza, żywa maskotka!
Cześć, Zuzia!
Żywa maskotka to jest!
Jezu, jaki ty jesteś bydlak.
Ta taka zazdrosna, patrz, zazdrosna jest, patrz.
Jaki bydlak jest przy...
Ty no, Rysiu, kurwa, musisz tu ocenić, nie?
O kurwa, co ty zrobiłeś?
Cześć!
Zobacz.
Czekaj.
Cześć!
Focaccia robiona dzisiaj.
O,
O kurde!
Ty robiłeś w plackach, to powinieneś tu powiedzieć.
O kurde, takie rzeczy?
Robiłem, wiesz co, fermentowało, rosło troszkę, troszkę za krótko uważam, ale
ale.
Zajebiście wygląda.
uważam, że wyszła fajnie nawet, nie?
Zajebiście wygląda. A w czym robiłeś? W piekarniku.
Tu w piekarniku normalnie, no.
W piekarniku.
Ale petarda.
Bo kupiliśmy taki piec do pizzy.
Frajerka? O kurde!
No.
No, także po zawodach moich, kurde, będzie oficjalne robienie pizzy.
Co ona tam robi?
Poszła po zabawki, patrz. To nie są twoje zabawki.
Co ty tam kradniesz zabawki?
Młoda patrzy, wiesz, nie chcę się bawić.
Ty normalnie znalazła nie swój kąt, patrz, piłkę wyjęła i nie pasuje.
Młody... Ty,
Patrz. Zuza, co ty to robisz?
Bo my, no, cześć! Bo my mamy też taki kosz z zabawkami, wiesz?
Ty patrz, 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 patrz. A gdzie ty tam wchodzisz?
Kupić.
Zuza, co ty robisz?
Może ona tam ma... A! Ruzia!
Ona tu śpi zawsze, wiesz?
Może ma jakieś smaczki tam albo co?
Patrz na to.
O chłopie, grubo.
Ja pier...
Patrz na to.
O!
No, to grubo poleciałeś.
Zuzanka!
Będzie zajebiście
Patrz, jak co ona fisia dostała tu. Jeszcze jaka zadowolona. Przyjedziesz chyba na wakacje tutaj do nich. Przyjedziesz na wakacje tu? Przyjedziesz na wakacje, jaka zadowolona.
Śmieszniulku.
No tak, tak.
Dobra, Magda, masz?
Jaki hantel jest, patrz.
Hot dog, chyba o tego hot doga chodzi. To nie jest hantel, misiu.
A co to jest?
To jest według ciebie hantel, tak?
No?
No, byłaś blisko.
A co to jest?
Kettlebell.
A kurwa ty! Czekaj, gdzie jest hot dog? Kurwa, ketla pomyliłam z hantlem, ale debil. Awokado!
Ale już nie piszczy, ktoś wziął.
No pewnie Zuza zniszczyła. Przyszła zniszczyć zabawki Zuza.
Przestań, przyszłam na świat po to, aby zniszczyć twoje zabawki. <laughs> Hehe. Ty jesteś z tego, a ty jesteś z programu Rolnik szuka żony.
Ja jestem Rolnik szuka żony.
Full stop. Can't believe I live in your thoughts.
Dobrze jest? O to chodzi. No teraz będziesz leżeć, tak? O, ty słodziaku. Ty słodziaku mój kochany. Jedziemy jeszcze do parku się przejść z pieskami. Słonko troszkę zachodzi, ale jeszcze jest cieplutko, więc idziemy sobie skorzystać, tak? Jedziesz do parku? Jedziesz do parku? Ty jedziesz do parku?
No może jadę, a może nie jadę. Właśnie powiedział, że może za długo.
Za długo jedziesz? To możesz jechać do domu, jak chcesz.
No tak średnio bym powiedział. Tak średnio.
So slow. Hold you in my arms, won't let go.
Ej, tu jest.
The world around could pass us by.
Ej, jedziemy na maczka później?
Tak.
<laughs> Na filet.
Ale ja nie lubię filetów z ryb.
A ja na filet.
Z ryby preferuję filety.
<laughs> Kurwa, bo są tanie i łatwo dostępne.
Z morza. Łatwo przyrządzić.
Ej, i wiesz co, tu masz suszarkę. I jedziemy na filet o fish i podobno jeszcze jest gazeta Bravo, plakaty z Bravo i grafika stara McDonalda.
Nie lubię tego.
Oh my goodness, 2000 roku.
Zjem cheeseburgera. Nie lubię ryb. Nie lubię ryb.
Wiesz, co ty lubisz? Ja wiem, co ty lubisz.
Kebaba.
Pizzę z parówką. <laughs> Jadłyśmy kiedyś taką na jakichś wakacjach.
Siad. Tak jest. Proszę.
Pięknie.
Masz. Bez siadu.
A poczekaj, a nagraj. Zuza. Stój, stój. Daj łapkę. Daj łapkę. Drugą. A piątkę przybij. Brawo! To jest jedyna sztuczka, jaką potrafię. Madzia ci da smaczka za to. Misiu, chodź. Masz. Tu od Madzi.
Proszę bardzo.
Uważaj. Na ręce. O Jezu, nie bijcie się.
Czekaj, czekaj, leżeć. Czekaj, pies. Brawo, bierz. Ruzia, siad. Łapka. Super, proszę bardzo. Tak jest.
Jaki to jest słodziak. Mówiłam Michała na McDonalda tylko po to, żeby dostać gazetę Bravo, słuchajcie. Zaraz będziemy jeść, ja będę jeść zestaw z lat 2000, czyli fileto o fish. Co tam jeszcze zamówiłam? Nie wiem, jeszcze wzięłam jakieś chickeny? Co ja to wzięłam? Poczekaj. Na pewno wzięłam sos blue cheese i jeszcze wzięłam... A tu mam telefon, już wam powiem. Dobrze, wzięłam sobie burgera zamiast bajców, bo mi się pomyliło.
Fileta o fish, którego chciałam. I sos blue cheese. Nieważne, najważniejsze jest to, że <laughs> dostałam gazetę Bravo. Okej, nie no, burgera też zjem.
Super.
Tylko chciałam wziąć do...
A, tak zwany alkoholowy amok.
Przestań, wiesz co? Bo ja do tych bajców chciałam ten sos blue cheese.
Zastanawiam się, po chuj ty bierzesz sos blue cheese do burgera, ale mówię, taka była.
<laughs>
Dziękuję.
Testujemy filet o fish. O, pachnie dobrze. Ale dobre. Dlaczego to było niedostępne, jak ja nie jadłam mięsa przez 2 lata? Ja nie jadłam mięsa, słuchajcie, przez 2 lata. W 2022 przestałam jeść mięso, bo mnie odrzuciło. Dodatkowo Michał wtedy otwierał swój catering, więc stwierdziłam, że testuję catering ten wege. Robię mukbanga teraz chyba. I na początku sobie wzięłam ten catering chyba na 5 dni. Po 5 dniach się tak dobrze czułam bez mięsa, że stwierdziłam, że sobie przedłużę. I finalnie przez 2 lata praktycznie w ogóle nie jadłam mięsa. Miałam kilka razy takich przez te 2 lata, gdzie zjadłam mięso, ale nie jadłam. I wtedy nie było fileta o fish. A ogólnie uważam, że te wege wrapy, co tam jest jeszcze wrap, jakiś chyba burger, z maka są niedobre, bo są bardzo takie warzywne. Ale najlepsze są w Burger Kingu. Dobra, zobaczymy, co jest w Bravo, słuchajcie. Oh my god! Patrzcie, co tu jest. Jest komiks. <laughs> Najlepsze komiksy były zawsze w Bravo Girl. Ogólnie ja ostatnio oglądam na TikToku ciągle Klaudia Sadownik. Ona jest po prostu top. Oglądam ostatnio ciągle, mi się wyświetlają na TikToku. Słuchajcie, są nawet takie pytania, jak były. Wyświetlają mi się na TikToku... Boże, jest horoskop, dobra. Wyświetlają mi się na TikToku takie wspomnienia na przykład świąt sprzed dwudziestu kilku lat, takie właśnie w latach 2000. Boże! Uwaga, czytamy horoskop. Co mówią gwiazdy? Bliźnięta. Dni zapowiadają się świetnie, tym bardziej, że już dziś zarażasz wszystkich dobrym humorem. To jest akurat prawda. Po 15 listopada mogą pojawić się komplikacje i w szkole, i w domu. Okej. Sprawy ułożą się korzystnie. Ktoś z sąsiedztwa zafascynuje Cię przy bliższym poznaniu. Michałek, uważaj sobie. Zrób się nabóstwo.
Boże i Boże.
<laughs> Zrób się na bóstwo! Masz szansę przeżyć coś wyjątkowego. Czyli jeszcze nie wszystko stracone. Szczęśliwa liczba 17. Ach, ale fajne czasy. Bożeż ty mój. Bravo i Bravo Girl i 13 jeszcze kupowałam. I popcorn. Mhm. Wspaniałe czasy. Chodź. Chodź tu do mnie. No chodź tu do mnie. Chodź. Chodź tu dzisiaj moją. Może ci ściągnę to już, co? Poczekaj. Dobra. Ściągamy i żegnamy się. I co robimy? Dziękujemy za oglądanie. Pa, pa!